A to może podświadomie mi ten ton gdzieś tak spadł, bo chciałam, byśmy sobie dzisiaj porozmawiali trochę o 1 listopada.
Żyjmy coraz lepiej po raz 818. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać. Dzień dobry, Tomeczku.
Dzień dobry, tak smutnie troszkę?
Nie.
Nie, okej, poważnie.
Dlaczego? Nie, po prostu Tomeczku, dzień dobry.
Nie, myślałem o tonie głosu.
A to może podświadomie mi ten ton gdzieś tak spadł, bo chciałam, byśmy sobie dzisiaj porozmawiali trochę o 1 listopada, o różnie to się nazywa, w Polsce to się nazywa na życzenie Kościoła Dniem Wszystkich Świętych, ale różnie ludzie do tego podchodzą, różnie to nazywają.
Mhm.
W każdym razie wiadomo, chodzi o dzień, kiedy wspominamy ludzi, którzy umarli, ludzi, którzy na zawsze odeszli, chodzimy na cmentarze w Polsce, czy, bo tutaj nie zauważyłam, żeby był taki zwyczaj, na pewno jest tam, gdzie są polscy, gdzie leżą, tak, gdzie są polskie cmentarze czy polskie groby.
Polskie cmentarze.
Natomiast tutaj nie zauważyłam takiego związku. I chciałam ciebie zapytać, jaki to jest dla ciebie dzień w ogóle? Jak ty się czujesz w taki dzień?
Zmienia się to.
Zmienia się to. Mhm.
Zmienia się to i do tego troszeczkę za chwilę. Na pewno nie celebruję Dnia Wszystkich Świętych tak, jak się w Polsce celebrowało.
Mhm.
Celebruję inne okazje związane z odejściem osób, które były, są cały czas dla mnie bardzo bliskie, a ich nie ma tak, jak były kiedyś. I to, co ty powiedziałaś na początku, jest to okazja do celebrowania. I ja przez wiele lat Dzień Święto Zmarłych, Dzień Wszystkich Świętych odbierałem jako celebrowanie smutku po ludziach, których nie ma.
Mhm.
I I odszedłem od tego podejścia.
Mhm.
Odszedłem od tego podejścia, ciekawe stwierdzenie. Myślę, że no choćby spójrzmy za okna. Piękna, kolorowa jesień. Dla mnie najpiękniejsze 2 tygodnie w roku. Ten okres w roku najbardziej radosny, najbardziej urozmaicony.
Mhm. Z powodu kolorów, z powodu tego, co mamy na zewnątrz.
Nawet bardzo lubię kolor światła słonecznego o tej porze roku.
No tak, ale to jakby odchodzimy trochę od tematu.
I jednocześnie ta zieleń odchodzi.
Mhm.
Ale to, co zostawia, jest taką gamą kolorów i doznań.
Absolutnie tak, tylko że to jest ta jesień, a my tutaj mówimy o tym, że już te liście mają opaść, że tych liści w ogóle nie będzie, czyli zresztą jest, nawiasem mówiąc, takie opowiadanie, które jeśli, wiem, że jest dostępne również w języku polskim, jeśli ktoś chciałby z dziećmi porozmawiać na temat śmierci, to jest to bardzo piękna opowieść Leo Busali o listku.
I
No, listek Jasio chyba nazywa się ten listek w polskim wydaniu. Właśnie historia tego listka, jak on z wiosną wstaje, jak rośnie i tak dalej. Potem się robi żółty, a potem opada i gdzieś tam następny listek urośnie, więc to jest faktycznie taki cykl tego życia. No ale ja rozumiem, przyroda przyrodą i to wszystko pięknie, niemniej, no, jesteśmy w Kanadzie, tak? Ja na przykład muszę powiedzieć, że to jest ten dzień, nie święta Bożego Narodzenia, nie żaden inny dzień, nawet nie Dzień Powstania Warszawskiego, chociaż to jest drugi dzień w kolei, że 1 listopada to jest ten dzień, gdzie ja bym chciała być w Polsce.
Ty i ja, tak.
Tak. Chciałabym pójść na cmentarz i nie tylko ze względu na to, że tam są moi najbliżsi, ci, którzy nie żyją oczywiście, ale też z tego powodu, że dla mnie zawsze ten cmentarz był piękny w tym momencie. Wiesz, te światła, te kolory. Ludzie, kiedy byłam dzieckiem, ja w ogóle nie wiem, skąd to się wzięło, że to jest smutne święto. Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło. Że smutne, że taką smutną muzykę się robi, jak się pokazuje zdjęcia, czy jak się pokazuje te cmentarze, bo dla mnie to zawsze było święto pogodne. Jak byłam dzieckiem, jechaliśmy na cmentarze, tam się spotykało z rodziną, rozmawiało się i tak dalej. Bardzo często żeśmy szli gdzieś do kogoś na obiad albo do nas, potem przychodzili na obiad.
Tak.
Potem jak miałam swoje własne mieszkanie, tak samo mieszkałam blisko cmentarza, w związku z tym jak teściowie przyjeżdżali na cmentarz, to potem przychodzili do nas na obiad i tak dalej. I też było bardzo miło, bo były jakieś takie spotkania, wiesz, zupełnie miłe. A do tego wszystkiego ten element taki nasz polski, który uważam, że mamy ładny w naszej polskiej tradycji. Ten element tej właśnie troski o groby. Co prawda wolałabym, żebyśmy się o ludzi żywych
Też się tak troszczyli
<laughs> Też tak troszczyli, jak o te groby tych, którzy odeszli, ale w sumie jest to piękne, jest to ładne, że ludzie przychodzą, że starają się, że czasami mają tam tych ileś cmentarzy
do obskoczenia, jak to się mówiło, tak, i specjalne linie autobusowe na tym.
do obskoczenia. Tak. I dla mnie to jest takie pozytywne, ale właśnie mówię, ponieważ nie ma mnie w Polsce, tylko jestem tutaj, no to jest to dla mnie takie bardziej nostalgiczne. I ty mówisz, że co? Że masz swoje sposoby celebrowania, ale tego momentu nie celebrujesz, tak?
No, 1 listopada nie chodzę na cmentarze z oczywistych powodów.
Nie. No nie, nie, ale można inaczej zrobić. Ja też nie chodzę, aczkolwiek to też powiem, bo w tym miesiącu będzie trochę inaczej, ale świeczki palę swoim bliskim.
Celebruję urodziny i rocznicę śmierci swojego syna na przykład,
No tak, ale nie 1 listopada.
ale nie 1 listopada.
Nie 1 Mhm.
I przez wiele lat właśnie celebrowałem to w ten sposób, że swoje zdjęcie na Facebooku zamieniałem na zdjęcie świeczki palącej, a w tym roku po raz pierwszy w miejscu bardzo widocznym na Facebooku dałem zdjęcie Filipa.
Mhm. Mhm.
I to jest takie przypomnienie i sobie, i tym innym, którzy, bo jeden z takich momentów, który bardzo mi zapadł w pamięci i przywołuję go przy takiej okazji, wtedy skakał przez falę, gdzieś to były chyba nasze ostatnie wakacje razem, ale w momencie, w tych dniach po śmierci tyle ludzi do nas przyszło z wyrazami nie tylko współczucia, ale pomocy i właśnie takiej celebracji życia.
Absolutnie tak. To jest tak, jak Filip skakał, tak, w wodzie przez falę. Mhm. Mhm. No tak, życie można celebrować w różnych sytuacjach. Ja tak samo, kiedy są, no, zbliżają się zresztą rodziny mojej mamy, też coś tam robię na Facebooku i też jakąś pamięć, też robię świeczkę, ale tak jak mówię, niezależnie od tego, 1 listopada zbieram wszystkie zdjęcia razem, stawiam na dużym stole u siebie i palę po prostu, tak, palę im świeczki i myślę sobie o nich, a chętnie byłabym gdzieś tam.
I palisz świeczkę.
W tym roku w ogóle tak się pięknie złożyło, że jest wycieczka, ja mieszkam bardzo blisko cmentarza, ty wiesz, ale pięknego zresztą cmentarza i starego bardzo i dużego.
I dużego.
I w tym roku akurat jest tak, że jest wycieczka.
O, pięknie.
Tak, po cmentarzu, tuż przed w sumie 1 listopada, więc też dowiem się dużo na temat tego cmentarza i jednocześnie sobie pochodzę tutaj właśnie z grupą, dwugodzinna taka wycieczka, więc bardzo się z tego cieszę.
Tak.
Więc no gdzieś tam mnie do tego cmentarza przybliży. Chodzę codziennie koło cmentarza, nie, więc jakby widzę go, ale tak, jak mówię, dla mnie to jest święto pozytywne, święto pamięci, święto radości.
I dla mnie chyba najspokojniejsze ze świąt, jakie są.
No powiedz to właśnie tym, co tam w Warszawie tymi autobusami albo, wiesz, stoją, wiesz, próbują znaleźć miejsce do zaparkowania na cmentarzu.
Tak, to jest to, co jest na zewnątrz, ale dla mnie, w środku, ja bardzo niedawno zacząłem chodzić na cmentarze sam.
Tak. W środku.
Tak się składało, że bardzo niedawno zacząłem chodzić na cmentarze sam i jedna z rzeczy, takich doznań, które odkryłem wtedy, to ten wewnętrzny spokój, jaki jest na cmentarzu.
O, to ja też. Z całą pewnością.
I chyba do tego spokoju na cmentarzu nawiązywaliśmy w kilku innych odcinkach.
Tak.
Z innej strony do tego podchodziliśmy.
W kontekście takim, że normalnie w życiu to tego spokoju to tak jednak nie ma i trochę potrzebujemy tego niepokoju również.
Spokoju nie ma. Ale dla mnie ten spokój na cmentarzu jest najłatwiej znaleźć.
Tak. Ale to jest ciekawe, o tak, to wiele osób mówi, ale to jest ciekawe, bo też mówisz, że dopiero ostatnio chodzisz sam. Ja mam to samo. Ja też, to tak myślę w twoim wieku, zaczęłam chodzić dopiero sama na cmentarz. Bo tak to, mimo tej całej, mimo pozytywnego stosunku do tego i tej radości, no to sama jakby tej radości wykrzesać nie mogłam, tylko już idąc sama, to jednak, wiesz, było to bardziej melancholijne, może to z tym się łączyło, ale jak zaczęłam chodzić sama, to też właśnie czułam, to jest niesamowite, bo to się słyszy inaczej wiatr, słyszy się inaczej ciszę.
Koty chodzące po grobach.
O, popatrz, to nie wszędzie koty chodzą. <laughs> Ty masz gdzieś widocznie taką, taki...
Tak, tak, tak. Ej. Wiesz, radość na cmentarzu jest niemodna.
Nie, no w ogóle pewne rzeczy są niemodne, a w ogóle to, co ja mówię, to bardzo często jest sprzeczne z tym, co ogólnie uważa się za modne i za lepsze. No ale to, czy coś jest modne, to nie znaczy, że to jest dobre.
Prawda?
Wiesz, to jest... Ja osobiście uważam, że między innymi po to, dla takiego oswajania się ze śmiercią, oswajania się z faktem, że no kiedyś ten listek jednak spadnie, to taki pozytywny stosunek do tego Dnia Wszystkich Świętych, do dnia 1 listopada bardzo nam dobrze może robić dla naszego szczęścia, wzbogaca, bo
A może nawet i wzbogaca. Tak, na pewno sprawia, że nasze życie jest troszkę lepsze, trochę przyjemniejsze, trochę bardziej pogodne, na pewno mniej smutne.
no właśnie, no właśnie, no właśnie. Także ja przy swojej wersji zostanę.
Ja też nie różnię się tak bardzo.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.